Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.
Dzień dobry Państwu. Dziś jest piątek, 10 lipca. Wiadomości Nowy Świat przedstawi Tomasz Ławnicki.
To radio powstało z miłości do radia. Wspólnym wysiłkiem przede wszystkim państwa, słuchaczy, ale też dziennikarzy, realizatorów, informatyków i wielu, wielu innych osób. Właśnie wystartowało pierwsze publiczne medium w internecie. Założenia były takie, że na start potrzeba 250 tysięcy złotych. Dzięki państwu, naszym patronom, udało się zebrać łącznie 1 800 000 złotych, mówi redaktor naczelna Radia Nowy Świat Magda Jeton.
Wiedziałam o tym, że jest mnóstwo wspaniałych słuchaczy Trójki, którzy chcieliby, żeby powstało radio podobne do tego, co było, ale też nie byłam pewna, jak ten zapał będzie trwał i zresztą do tej pory nie wiemy, jak będzie to wyglądało dalej. No ale oczywiście te kwoty, które spływały, to przeszły wszelkie nasze wyobrażenia, marzenia i oczekiwania.
Tu ważna informacja, gdzie można nas słuchać. Między innymi na stronie internetowej nowyświat.online, a także dla abonentów NC+ mających dekodery podłączone do internetu nasze radio jest dostępne w aplikacji Radio Plus pod numerem 588. Nasz sygnał transmituje telewizja kablowa Toya. Jesteśmy dostępni poprzez aplikację na telefony za pośrednictwem m.in. Reply Radio czy Patronite Audio. Nasz sygnał udostępniają platformy m.in. WP Pilot czy OpenFM. Pełna informacja o możliwościach słuchania Radia Nowy Świat na naszej stronie internetowej, a więcej o początkach naszego i państwa radia już niedługo w porannej audycji Wojciecha Mana. To ostatni dzień kampanii przed niedzielnym głosowaniem. O północy zacznie się cisza wyborcza. Przedostatni dzień obaj kandydaci spędzili pracowicie. Rafał Trzaskowski spotykał się z wyborcami na Mazowszu i w Łódzkiem. W Ciechanowie kandydat Koalicji Obywatelskiej wskazywał na to, co go różni od obecnej głowy państwa. Przypominał, że Andrzej Duda deklarował, iż będzie prezydentem wszystkich Polaków, lecz przypomniał sobie o tym teraz, zapraszając do rozmów polityków Konfederacji i PSL.
Proponuje on koalicję, chce rozmawiać z innymi partiami politycznymi. Słuchajcie, 3 dni przed wyborami, 5 lat nie wykonał żadnego gestu w kierunku tych, którzy myślą inaczej. I dzisiaj się obudził i chce współpracować.
A ja państwu mówię jedno, że odbudujemy wspólnotę i będziemy wszyscy współpracować.
Andrzej Duda wczoraj walczył zaś o głosy wyborców w województwach śląskim i małopolskim. Wieczorem udzielił wywiadu Telewizji Polskiej. W rozmowie z Danutą Holecką prezydent zapewniał, że warto na niego oddać głos, ponieważ jest on gwarantem utrzymania m.in. programów socjalnych.
Jeżeli ja zostanę prezydentem, mają gwarancję, że wszystkie te programy, które do tej pory zostały stworzone w ciągu ostatnich 5 lat, będą utrzymane i że będziemy rzeczywiście prowadzili ambitną politykę realizowania polskich spraw, polskich interesów, no albo będzie to polityka zwijania Polski.
Ostatni dzień kampanii to także ostatnie chwile na publikację sondaży. Wynika z nich, że szanse obu kandydatów są wyrównane, a różnica w wysokości słupków mieści się w granicach błędu statystycznego. W sondażu firmy Kantar przeprowadzonym na zlecenie Faktów TVN i TVN24 prowadzi Rafał Trzaskowski. Poprzeć go zamierza 46,4% ankietowanych. Na Andrzeja Dudę wskazało o pół punktu mniej ankietowanych 45,9%. 7,7% badanych deklaruje, że nadal nie wie, na kogo zagłosuje. Już wiadomo, będzie apelacja od wczorajszego wyroku Sądu Rejonowego w Oświęcimiu w sprawie wypadku z udziałem limuzyny Beaty Szydło, do którego doszło w lutym 2017 roku. Sąd orzekł, że kierujący Seicento Sebastian Kościelnik nieumyślnie naruszył zasady ruchu drogowego. Nie wymierzył jednak kary kierowcy, lecz ogłosił warunkowe umorzenie postępowania na rok. Adwokat kierowcy mecenas Władysław Pociej zapowiedział, że sprawa trafi do wyższej instancji. Nie może być tak, żeby kierowcy pojazdów nieuprzywilejowanych taranowali inne samochody na drodze, jadąc rażąco niezgodnie z przepisami, i żeby za winnego takiego zdarzenia uznawać staranowanego kierowcę małego samochodu, uzasadnił adwokat. Oświęcimski sąd zaznaczył również, że nie tylko kierujący Seicento, ale także kierowca Biura Ochrony Rządu, który prowadził auto z premier Szydło, złamał przepisy ruchu drogowego. Ta sprawa trafi do prokuratury. To był serwis Radia Nowy Świat.
Good evening. It was an eerie night in old Transylvania, and I walked along beside an old deserted mortuary. Suddenly, I heard the plaintive cry of a young, voluptuous ghoul. I mean girl.
Poranna manna.
You better come home, Monster Gonzalez, away from Skeleton Road.
Ja się nazywam Wojciech Mann, siedzę w studiu pewnego radia. To nie jest stara trójka, to nie jest nowa trójka, to jest radio Nowy Świat. Z pewnym wzruszeniem witam wszystkich tych, którzy w tej chwili nas słuchają i zapowiadam pierwszy dzień naszej emisji, a na początku właśnie moja audycja poranna, która przybrała nazwę Poranna Manna. Zastanawiałem się trochę, jaką piosenką zacznę Nowe życie w nowym świecie i postanowiłem